Panie Jezu Chryste, jedyny i najwyższy kapłanie, dziękujemy dziś Tobie za to, że włączyłeś nas w swoje kapłaństwo, abyśmy szli do ludzi z Twoimi darami. Dziękujemy za dar powołania, za dar życia, za to, że dar powołania pozwoliłeś nam odkryć i go przyjąć. Spraw prosimy, abyśmy nie zmarnowali tego wszystkiego, co dla nas przygotowałeś, lecz abyśmy w Tobie nieustannie zapuszczali korzenie. Drogi Ojcze, Księże Arcybiskupie, dziękujemy za to, że dziś to Ty włączyłeś nas do prezbiterium Kościoła Poznańskiego. Dziękujemy za ogromne zaufanie, którym nas obdarzasz. Prosimy, bądź naszym Ojcem, módl się za nas, abyśmy przyczyniali się do budowania Chrystusowego Kościoła. Drogi Ojcze, Biskupie Damianie, dziękujemy za lata formacji, w których byłeś naszym Ojcem Duchownym. Dziękujemy za bezpośrednie przygotowanie nas do święceń, najpierw diakonatu rok temu i w ostatnich dniach do święceń prezbiteratu. Dziękujemy Tobie za ogromne świadectwo wiary, zaufania Panu Jezusowi i za przykład gorliwości duszpasterskiej. Niech Bóg Ci hojnie błogosławi. Drodzy księża przełożeni, dziękujemy Wam za lata formacji. Dziękujemy za to wszystko, co przyczyniło się do naszego wzrostu, za modlitwę i post w naszych intencjach, poświęcony nam czas, za rozmowy i dobre rady. Niech Pan Jezus, dobry pasterz, nieustannie Wam błogosławi. W tym miejscu pragniemy także dziękować wszystkim księżom i siostrom zakonnym, którzy i które także byli naszymi formatorami. Dziękujemy za cały Wasz trud. Niech Pan Wam błogosławi. Kochani rodzice, dziękujemy dziś szczególnie Wam za to, że przed laty zanieśliście nas do Kościoła, aby nas ochrzcić. Dziękujemy Wam za całe dobro, które otrzymaliśmy z Waszych rąk. Chcemy dziękować także naszym rodzinom, naszemu rodzeństwu, przyjaciołom i wspólnotom, które nas wspierały i otaczały swoją modlitwą. Dziękujemy dziś bardzo mocno wszystkim ludziom świeckim, którzy nas, przygotowujących się do kapłaństwa, uczyli życia i zaufania Bogu. Myślę, że tak jak w życiu Karola Wojtyły był krawiec Jan Tyranowski, tak i w naszym życiu było i jest wielu ludzi, bez których nie byłoby nas tutaj. Im szczególnie dzisiaj dziękujemy.
Dziękujemy także chórowi katedralnemu z księdzem prałatem Szymonem Daszkiewiczem na czele. Dziękujemy panu Krzysztofowi Wilkusowi i wszystkim, którzy towarzyszyli nam dzisiaj podczas tej wielkiej uroczystości. Za to wszystko niech Bóg będzie uwielbiony.